Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na kurczaka w galarecie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, będzie mi bardzo miło, jak właśnie to zrobisz. Teraz przechodzimy do wykonania przepisu. Lista składników jak zwykle w opisie filmu. Pracę rozpoczynamy od wrzucenia do naczynia miksującego 10 g natki pietruszki, tylko liście. Będziemy ją rozdrabniać, żeby było szybciej, to ja już ją rozdrobniłam i mam gotową. Rozdrabniamy 3 sekundy na obrotach 8. Przekładamy do innego naczynia, tak jak ja to zrobiłam, a do naczynia miksującego wlewamy 1600 g wody. Wkładamy do środka koszyczek. Do koszyczka wrzucamy 400 g filetów z piersi kurczaka pokrojonych na kawałki. I dodajemy, ja już mam wszystko przygotowane i odważone, ale przeczytam Wam, co tu jest. Dodajemy 100 g marchewki pokrojonej na kawałki, 70 g korzenia pietruszki pokrojonego na kawałki, 70 g korzenia selera pokrojonego na kawałki, 70 g cebuli przekrojonej na pół, 10 g natki pietruszki, tylko liście, 2 ząbki czosnku, gdzieś tam się schowały, 2 liście laurowe suszone, 5 ziaren ziela angielskiego, 5 ziaren pieprzu czarnego, 3 goździki suszone, 1 łyżeczkę soli, 1 łyżeczkę lubczyku suszonego i wrzucamy to do koszyczka. Koszyczek zamykamy i całość będziemy teraz podgrzewać bez założonej miarki. Samą pokrywę zakładamy. I podgotowujemy teraz 10 minut, 100 stopni na obrotach 1.
Na pokrywę naczynia miksującego nakładamy teraz dolną część przystawki Varoma i umieszczamy w środku 2 jajka. Oczywiście to są surowe jajka. Zakładamy pokrywę i będziemy jajka gotować. Będą nam potrzebne do dekoracji. Całość gotujemy jeszcze 25 minut na Varomie, obroty 1. Teraz należy zdjąć przystawkę Varoma i odstawić. Jajka należy schłodzić pod zimną, bieżącą wodą, potem obrać i pokroić w 5 mm plastry i odstawić. Jajka będą nam potrzebne do udekorowania spodu galaretek. Koszyczek ostrożnie wyciągamy, odstawiamy, a bulion z naczynia miksującego przelewamy do osobnej miski. Powstał taki bulion. Pięknie pachnie. Ja sobie ostudzę mięso i marchewkę z wywaru. Wywar przeleję i za chwilę do Was wrócę. Jestem już z powrotem. Jarzyny zdążyły wystygnąć. Marchewkę wyciągnęłam z koszyczka. Mięso również zostało wyciągnięte i po wystudzeniu pokroiłam na drobne kawałki. Bulion, jak widzicie, również jest już odcedzony, a do filiżanek wrzuciłam sobie jajko, które później po odwróceniu będzie na wierzchu. Dałam wcześniej rozdrobnioną pietruszkę. I teraz do naczynia miksującego wrzucamy ugotowaną marchewkę, będziemy ją rozdrabniać. Zakładamy pokrywę z miarką i rozdrabniamy 3 sekundy na obrotach 5. Rozdrobnioną marchewkę równomiernie rozkładamy do filiżanek. Ja mam wszystkiego więcej, bo gotowałam sobie z podwójnej porcji, żeby mieć więcej galaretek.
Tak. Czyli teraz przekładamy ugotowane marchewki warstwą tutaj. Kolejny krok to ugotowane kawałki kurczaka kroimy w kostkę około centymetr na centymetr i równomiernie rozkładamy do filiżanek. Ja mam tutaj jedną galaretkę gotowaną na filetach z kurczaka, tak jak było w przepisie, a drugą turę ugotowałam sobie na udkach z kurczaka wraz ze skórą. Przez to mój bulion jest troszeczkę bardziej tłusty, ale będzie też więcej smaków. Czyli rozkładamy teraz kawałeczki kurczaka jeszcze do filiżanek. Na pokrywie naczynia miksującego teraz powinniśmy postawić miskę i odważyć do niej 150 g zielonego groszku konserwowego odsączonego z zalewy. Ja po prostu całą puszkę wysypałam sobie na talerz. I to samo teraz powinniśmy zrobić z kukurydzą. Również 150 g kukurydzy konserwowej odsączonej z zalewy. Ja również mam całą puszkę. Do filiżanki z jajkiem, natką pietruszki, marchewką i kurczakiem dodajemy około 2 łyżki groszku i około 2 łyżki kukurydzy. A teraz do naczynia miksującego wlewamy 750 g odstawionego wcześniej przecedzonego bulionu. Tutaj jest go zdecydowanie więcej, więc nalewamy 750 gramów. Zakładamy pokrywę z miarką.
I gotujemy 5 minut, 95 stopni, obroty 1. Przygotowujemy bulion do dodania żelatyny i będziemy już potem zalewać nasze galaretki. Teraz do podgrzanego bulionu dodajemy 6 łyżeczek żelatyny w proszku. Zakładamy znowu pokrywę z miarką i mieszamy całość 10 sekund na obrotach 4. Wymieszaną żelatynę z bulionem przelewamy do filiżanek i odstawiamy do ostudzenia na około 30 minut. Następnie odstawiamy do lodówki na minimum 2 godziny. Później nożem oddzielamy galaretkę od ścianek filiżanki. Na filiżance układamy talerzyk, odwracamy do góry nogami potem i galaretka nam wychodzi. Ale tą czynność pokażę Wam już później. Na razie możemy tylko zalać galaretki. No i musimy poczekać, aż się zastygną. Bulion z żelatyną wygląda tak. Zalejemy. Gotowe. Jak widzicie, mniej więcej tylko tyle zostało, więc pewnie mam troszkę mniejsze filiżanki. Teraz nie ma wyjścia, cierpliwie trzeba poczekać. Najpierw, żeby ostygły, żeby się dało wsadzić do lodówki, lub można również na zewnątrz, jeśli temperatura na to pozwala. Ja teraz widzę na termometrze 8 stopni, więc moje pewnie będą na tarasie się studziły. Widzimy się w takim razie, jak galaretki stężeją. Galaretki są już gotowe. Na poprzednim filmie widzieliście, w jak łatwy sposób można je wyjąć z szklaneczki.
Smakują wyśmienicie, bo już próbowaliśmy. Są delikatne. Jak lubicie coś bardziej mocno słonego, to możecie je nieco dosolić, bo nie mają za dużo soli. Polecam przepis. Nie zapomnijcie o subskrypcji, o dzwoneczku, żeby żaden film Was nie minął. I do następnej podróży. Do zobaczenia.